To pomoże zachować Ci balans w życiu duchowym. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, ucztę Bożego Słowa, ucztę Bożej Miłości. Moi drodzy, rozpoczynamy, wczoraj już rozpoczęliśmy, kontynuujemy drugą część Wielkiego Postu, czwarty tydzień, potem piąta niedziela, <clears throat> czarna, ciemna, kiedy zasłaniamy krzyże, i szósty tydzień, Wielki Tydzień, rozpoczynamy niedzielą palmową. Zatem mobilizujemy się na tę drugą połowę. To tak jak mamy jakiś mecz, pierwsza połowa za nami, ale musimy się skoncentrować na drugiej połowie i gramy do ostatniej minuty, ponieważ każda minuta jest ważna. Każdy ruch, każde podanie, każdy krok na boisku może być na wagę zwycięstwa, na wagę złota. Tak samo tutaj, moi drodzy, nie odpuszczajmy tych małych kroków, tych drobnostek, bo ktoś może sobie pomyśleć, dobrze, połowa za mną, uff. Tak, połowa za tobą, chwała Panu, ale druga połowa przed tobą, która jest niesamowicie ważna. Pan Bóg daje ci czas, Pan Bóg daje ci dar, ogromny prezent czasu, tych trzech tygodni. Co z nim zrobisz, to zależy od ciebie. Wykorzystaj ten czas jak najlepiej, żeby wzrastać w wierze, nadziei i miłości, żeby przybliżać się do Pana Boga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich obecnych tutaj na uczcie przed śniadaniem. Dziękuję Ci, Panie Boże, za obecność tych wszystkich przez cały marzec. Dzisiaj ostatni dzień marca. Bądź uwielbiony za cuda, łaski, które zdziałałeś w życiu, w sercach, w sumieniach tych wszystkich, którzy korzystali i korzystają z tych rozważań Twojego słowa, którzy korzystają z uczty przed śniadaniem, którzy przychodzą do Twojego stołu, bo nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Przed nami kolejny tydzień, przed nami kolejny miesiąc. Panie Boże, dodawaj nam siły, motywacji, gorliwości do tego, żebyśmy nie odpuszczali, ale żebyśmy pielęgnowali to, co mamy, żebyśmy to uszanowali, żebyśmy tego nie roztrwonili, żebyśmy w tym wzrastali i dzielili się tym z innymi. To wszystko Zawierzamy przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania Ewangelii, poniedziałek, czwarty tydzień Wielkiego Postu. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus wyszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przybył do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A w Kafarnaum mieszkał pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on bowiem już umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: Idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i szedł z powrotem. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, o której mu się polepszyło. Rzekli mu: wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, o której Jezus rzekł do niego: syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jezus rzekł do niego: jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. I jeszcze, moi drodzy, mamy drugi fragment. Pan Jezus rzekł do niego: idź, syn twój żyje. Uwierzył słowu, które Jezus powiedział do niego, i odszedł z powrotem. Zatem mamy tak, znaki i cuda. Jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. A z drugiej strony jest wiara. I to jest pewien balans, ponieważ Chrystus czyni znaki, cuda i ludzie wierzą. Ale też z drugiej strony wiara niejako wywołuje znaki i cuda. Wiara otwiera na znaki i cuda. Bo Może być coś takiego, jak w przypadku faryzeuszów, widzieli znaki cuda, widzieli wskrzeszonego Łazarza, nie uwierzyli. Ale też ci, którzy nie mają potwierdzenia Bożego działania, czasami tę wiarę mogą tracić. I to jest, moi drodzy, właściwy balans. Balans, który jest możliwy do zachowania. W jaki sposób? Poprzez otwartość oczu wiary i poprzez wrażliwość. Bo my wierzymy, modlimy się, to, że tutaj jesteście, to, że tutaj jesteś, naprawdę pięknie, gratuluję Ci, dopinguję Ci w tej wytrwałości, to znaczy, że masz wiarę. Oczywiście możesz z nudów tutaj przychodzić i patrzeć się na <laughs> śmiesznego księdza i się śmiać i możesz tak robić, ale tak naprawdę jestem przekonany, że dlatego, że masz wiarę, że Pan Bóg Ci daje tę wiarę, że zaprasza Cię, to odpowiadasz i tutaj przychodzisz, jesteś tutaj. Ale też możesz się czasami o coś modlić, o, o różne cuda, łaski, znaki i możesz powiedzieć, hmm, Pan Bóg mi tego nie daje, ja nie jestem dla Pana Boga ważna, ważny, Pan Bóg mnie na pewno nie słucha i to może Twoją wiarę osłabiać. Ale właśnie to, że tutaj jesteś i Słowo Boże, to rozważanie, łaska, która działa w Tobie poprzez to Słowo Boże, ona użyźnia glebę Twojego serca na przyjęcie tych ziaren, darów Bożej obecności, Bożego działania. I, i, i właśnie co ta łaska będzie Ci pokazywała? To, że cudem Twojego życia jest kolejny dzień. To, że otworzyłeś, otworzyłaś oczy. To, że masz na tyle dobra materialne, że masz internet, masz ten telefon, komputer, to, że możesz się posługiwać tymi narzędziami. Popatrz, cud. Wielu ludzi tego nie ma na świecie. Cud dobroci, opieki, troski. Ale także, moi drodzy, Pan Bóg daje nam tyle znaków na co dzień, dużych znaków, po to, żeby tę wiarę umacniać. Ale jakże ważna jest ta wrażliwość, a Słowo Boże nas uwrażliwia, łaska nas uwrażliwia, modlitwa nas uwrażliwia, sakramenty nas uwrażliwiają. drugiego kwietnia, za dwa dni, będziemy obchodzić dwudziestą rocznicę odejścia świętego Jana Pawła drugiego do domu Ojca.
Papież został beatyfikowany w roku dwa tysiące jedenastym, pierwszego maja. Pamiętam tę mszę, oglądałem wtedy w telewizji, mszę beatyfikacyjną i ta siostra zakonna z Francji, która została uzdrowiona z choroby Parkinsona przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego. Lekarze potwierdzają cudowność tego uzdrowienia. Niewytłumaczalne wydarzenie dla medycyny, dla nauki. Popatrzcie, jaki potężny znak. Ale czy te znaki do nas docierają? Czy my te znaki przyjmujemy z wiarą, czy one po nas spływają jak woda po kaczce? Czy to w ogóle nas nie rusza? Moi drodzy, właśnie niech nasze serca nie będą zatwardziały jak skała, po której spływa ta łaska, ale niech nasze serca będą jak żyzna gleba, nie jak twarda, zaschnięta, ale jak żyzna gleba, która przyjmuje każdą kropelkę. I wtedy te ziarna zaczynają kiełkować, wzrastać, tak jak teraz widzimy, że rusza powoli proces wegetacji. Albo gdy rzeżuchę będziemy przed Wielkanocą siać, już tam będą te kiełki się pojawiały w górę, w górę, w górę i do koszyczka, i do poświęcenia. No właśnie, moi drodzy, naprawdę. Jeżeli znaków nie zobaczą, nie uwierzą. Pan Bóg nam daje, Pan Bóg Tobie daje każdego dnia znaki, ale czy Ty potrafisz je dostrzec? I módl się dzisiaj o tę wrażliwość, aby dzięki tym znakom Twoja wiara wzrastała. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: chcę wzrastać w wierze, chcę wzrastać w wierze. Eee, zapraszam. Jutro będzie niespodzianka. O tak, jutro będzie niespodzianka. Miała być w tamtym tygodniu, ale cały czas zapominam o jajku, o jajku. Jutro będzie niespodzianka. Eee, I moi drodzy, e, także, także, także zapraszam. Przypominam jeszcze e, o pielgrzymce szlakiem katedr na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Informacje na tym plakacie i także w biurze mateo travel kropka p l na tej stronie internetowej i pod numerem telefonu pięć zero cztery jeden osiem dziewięć pięć zero osiem. Liczba miejsc ograniczona ze względu także już na rezerwację e, biletów lotniczych. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Zaproś innych, udostępnij, daj lajka. Zaproś innych na dobre, głębokie przeżycie drugiej połowy Wielkiego Postu. Być może niektórzy zwolnili, odpuścili, pierwsza połowa dobrze wystarczy mi. Nie. Idziemy dalej. Podnosimy sobie poprzeczkę w górę z tygodnia na tydzień. Nie odpuszczamy. Nie odpuszczamy. Niech to nasze duchowe przygotowanie do Wielkanocy będzie jak najlepsze.
Na cały dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia na wieczorniku. Dzisiaj także przychodzimy na wieczornik. Moi drodzy, może też dajmy od siebie to więcej, ten wieczornik. Niech nas będzie więcej. I zapraszam na ucztę przed śniadaniem na jutro. Szczęść Boże.